Siema, jesteśmy na serwerze craftcube na trybie R S M P. Dzisiaj pokażę wam jedno z lepszych farm na tym serwerze, która generuje bardzo duże dochody. Tak jak ja teraz na koncie mam ponad pięć milionów. O takie te farmy. Co jest nas trzech w państwie. Każdy ma swoje. Tutaj jeden posiada nawet dwie. Kasa z tego jest, jest duża. To chwila i skrzynki są pełne. Tych skrzynek jest dużo, więc kasa jest ogromna. Zatrzymałem sobie tutaj jedną maszynę, żeby pokazać, jak to wygląda. Łatwe w budowie to jest wszystko. No, nie będę już teraz pokazywać, jak to jest zbudowane, ale zostawiam wam w opisie link do tego. Tutaj s- jest błoto, pod spodem są hoppery. No, jak maszyna się zatrzyma, wystarczy, że położycie blok i, i jedzie dalej. E, Dochody są duże z takiej farmy. No, możecie sobie zostawić awka. To są potężne dochody. Jeszcze mały konkurs na jeden milion. Wystarczy napisać swój nick w komentarzu i w następnym odcinku będzie losowanie.